Witam serdecznie. Dziś pokażę, w jaki sposób usunąć kleszcza z naszych pupilków. Wiadomo, mamy okres wiosenny, więc tych kleszczy sporo się zdarza. Żeby odkleszczyć psa, najlepiej przygotować sobie y, słoiczek z wodą, z octem na przykład, żeby te kleszcze wrzucać. U nas mamy cztery psy, także tych kleszczy jest naprawdę sporo. Wybrałam naszego Mańka, gdyż jest blondynkiem i będzie ładnie widać, jak wyjąć tego kleszcza. Tu zauważyłam, że już ma na uchu. Bierzemy pęsetę, odgarniamy sierść i kleszcza łapiemy tu, gdzie wsadził dzióbek w skórę. Przy samej skórze. I tak wygląda wyciągnięte. Staramy się całość wyciągnąć, gdyż później te rany mogą się robić, a mogą być później tak zwane pokleszczowe zapalenie. Także dodatkowe koszta, no i dużo leczenia. Najlepsze są preparaty, które można kupić u weterynarza, które zapobiegają właśnie tym, żeby do, na psy wchodziły kleszcze. Także dużo pracy nam odejdzie. Tu mamy następnego. Się wbija i też wyciągamy. Troszeczkę sierści urwiemy, ale to nie szkodzi. Tutaj mamy już takiego troszkę opitego. Pamiętamy, że od samej skóry i ciągniemy w górę. Kawałek skórki z włosem, ale to niestety coś za coś. I wrzucamy do naszego słoiczka. Tu przez tę chwilę już u moich psiaków tyle znalazłam. To prawdopodobnie jeszcze nie wszystko. Także zachęcam do używania preparatów na kleszcze. Prawdopodobnie tego to nie będzie. Jeden, dwa, góra. Oszczędność. Tu już mamy dwóch. To są świeże kleszcze po dzisiejszym spacerze. O, tu już malutki jakieś. Odmian jest bardzo dużo. Żeby było to dobrze zrobione.
Maniek. No najlepiej. To jeszcze malutkie. U naszego pieska jednego znalazłam tak około dwunastu kleszczy. Także, tak jak mówiłam wcześniej, zachęcam do używania preparatów tu na kark. Się je stosuje. Na pewno, tak jak mówiłam wcześniej, dużo pracy nam odejdzie. Także zachęcam do opiekowania się naszymi zwierzątkami, żeby były zdrowe. Dziękuję za uwagę.